Siemaneczko, znowu boksik, znowu Nordic, tak jak to mogło, mogliście zauważyć, zwykłych boksów już na, w tej edycji przynajmniej w najbliższym czasie nie będzie. To już piąty odcinek, czyli kolejne pięć saszetek. Będziemy, jak zrobimy te pięć saszetek, będziemy mieli już komplet, znaczy połowę, połowę boksa. Mamy tutaj dwa razy Götze, Neymar, Fabregas i Fabregas. W poprzednim unboxingu trafiliśmy między innymi e, dubla zwykłego, e, eksperta, a także International Stara. Także bardzo, bardzo udany e, był poprzedni unboxing. Niestety Nordica nie było, ale co nie zmienia faktu, że, że miło się te saszetki e, czy paczki otwierało. Lecimy z kolejną piątką. Nie ma co tutaj przedłużać i marudzić. Czekam jak z utęsknieniem na jakąś kartą nordycką, której jeszcze nie mam w swoim albumie. I mamy Defensive Rocka Zabaletę. Tutaj szału nie było niestety. Może drugi Götze nam w tym bardziej pomoże. No mogłoby już coś, kurczę, z tego Nordica wpaść, naprawdę. Basel, C S K, coś tam jest, ale to obawiam się, że jest! I jest Rosenberg na Scandinavian Star. Jest pięknie, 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 pięknie. No i zobaczcie, te karty są naprawdę zacne. Nie miałem tego Skandinawa. Malmö. Piękna karteczka. Ach! No. No i super. Malmö. No to Skandynawian jest. To już jest unboxing udany. Mam jeszcze Neymara, Fabregasów dwóch, więc zaczniemy od Fabregasów. Nie wiem, czy to się odmienia, czy nie. Lecim na Szczecin. Nas, tutaj będzie, miejmy nadzieję, że coś mocnego. Ale jest Skandynawian, to jest fajne. Salah, Liverpool. Tutaj mamy bazóweczkę chyba. E, mamy Fansa, Snyder, rzadki fans, stosunkowo rzadki. No i tutaj mamy bazówki oraz bazówka. Dwie ostatnie saszetki. Lecimy z Fabregasem. Lecimy z Fabregasem, z Fabregasem, z Fabregasem. Ta, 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 ta. cztery, pięć, tak, zgadza się, wszystko się zgadza.
Olympiakos, Pireus, Pireus, Boateng. Dwie bazówki, Weidenfeller i Dżagojew. Uuu, Game Changer Benzema. Bardzo fajna karta. Oczywiście powtórka, jak wszyscy wiedzą, ale karta miła dla oka. Niewątpliwie miła na oka, nie tak jak Skandynawia, ale, ale jest w porządku. No, no tu sobie może w ten sposób nam szczęście przyniesie. Tak. Ale szybko nawijamy. Kościelny. Florencji. Mamy Tielemansa z Rising Star. Bazuwa. Bazuwa i obawiam się, że tutaj jest tylko Malmö. No ale nie będziemy tutaj, moi kochani, narzekali. Świetna karta nam wpadła. Także tylko, tylko i wyłącznie się cieszyć. Kolejna karta nordycka to już druga po dublu, pierwsza niepowtórka. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!